Napisałem swoją i 26 września jest premiera mojej książki. I teraz, jak się to ma do siebie? Ano, tak się to ma do siebie, że ta książka jest inna. To jest pamiętnik. To jest pamiętnik moich myśli, moich przemyśleń. Zresztą taki jest tytuł, Holistyczne podejście do życia z moich doświadczeń. I tam na każdej stronie jest wpis, w którym przekazuję informacje na jakimś z poziomów. Na poziomie fizycznym, na poziomie mentalnym albo na poziomie duchowym. Więc to nie jest instruktaż. Ja we wstępie zaznaczam, odnieś te zasady gry, które ja tam opisuję, odnieś do swojego życia, bo sytuacje będą się różniły, ale jak znajdziesz zasady gry, które ja tam opisuję, to możesz poszerzyć swoją świadomość na temat siebie.